Lampo, o czym mówił Kłosiek?
Nie mam pojęcia. Mniejsza z tym. Sianie ziarna jest bardzo proste. Ale tu cicho. A Pilou, może go lepiej jednak nie karmić.
Ale to tylko jeden ptasiek i w dodatku taki słodki.
Hmm.
O, do klopsa! Wyjadają nam ziarno!
E.
Co my teraz robimy?
Patrzcie, ptaszki chcą mleka. Może zagramy z nimi w mleczne rugby. A bańka mleka będzie piłką, ale fajnie. Ha! Niezłe przejęcie, Ninko!
Hej, ptaszki! Złapiecie to? Drużyna ptaków próbuje przejąć mleko z łapek słynnej rugbistki.
Ale nieustraszona Pilou biegnie do bazi bez chwili wahania. I rzuca do Baksia.
O nie! Ptasia drużyna przejęła mleczną piłkę!
Wielki mistrz rugby Baksio przechwytuje ją! Spójrz!
Gratuluję wam, zuchy! Mleko zmieniło się w masło!
Wygraliśmy mleczny puchar!
Wygraliśmy mleczny puchar!
Tu będzie łatwiej niż z mlekiem. Wystarczy wspiąć się na drzewo i zerwać jabłka.
Nie mam siły. Au! Au! O!
Wpadłam na arcypomysł.
Że zjemy te jabłka, które spadną z drzewa?
Nie, Klopsiku! Zbierzemy te jabłka, które spadną z drzewa. Dalej, arcykotki! Trzęsiemy pniem!
Gospodarzu! Hmm. Hmm, koteczki! <laughs> Urocze ostrzycie pazurki o drzewko! O, nie znalazłam pana gospodarza!
Mocniej!
O, tyle wysiłku, a mamy tylko...
Tylko dwa jabłka? Spójrzcie, koty z miasta. Patrzcie, jak się pracuje. Hmm. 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 Teraz się przygotujcie, bo jabłka trzeba łapać, żeby się nie poobijały.
Gotowi!
Podanie górą!
He, ogon w grze! Leci!
Odbiorę!
Mam je!
Łap, Klopsiku!
Złapałem.
Tyle nam wystarczy.
Czy to koniec? Jestem taka zmęczona.
Teraz brakuje tylko jajek, Pilou.
Ślicznie. Życie na wsi jest takie spokojne. Czy jest tutaj ktoś? Jest tu kto? Kicie? Zaczekajcie na mnie. Bądźcie grzeczne. Pójdę sprawdzić, czy ktoś tu jest.
Koci przyjaciele, to był męczący dzień.
Na wsi jest bardzo miło, ale tak się zmęczyłem.
Ja też.
Ach, Szarlotka. Szarlotka!
O, jaka szkoda, że nie ma gospodarza. Hmm. Co? Zostawił mi w wózeczku potrzebne składniki. Jaki uprzejmy. A wy, kotki, co robicie? Śpicie? O, proszę. Życie na wsi jest w końcu takie spokojne. <laughs>
O, śpieszmy się, zanim ptaki wrócą. Już!
Szybko, Lampo, wracają!
O nie!
Szybko, kryć się!
Spójrz, Kłosku, to działa!
A.
Nasz strach wypłoszył ptaki!
Tak! Już nigdy więcej nie wrócą tu po ziarno!
<laughs>